Siemaneczko panowie i oglądający. Patrzcie, jakie pocztowe. Mamuśka ma i wczoraj leciała na locie. Po wczorajszym locie tylko wróciło osiem sztuk. Na filmie było siedem i osiemnasta, osiemnaście spadł ostatni. To dzisiaj go wrzucę ten film. Pozdrawiam Was serdecznie. Dzięki za komentarze. Pocztowym już zrobiłem oblot. Sporo jest, sporo jest młodziaków już na ziemi. Wyłażą z gniazd. Wyłażą z gniazd, wyłażą. Ja już się mobilizuję. Pokażę Wam, jakie Budapeszty odłożyłem do parowania. Jeszcze muszę parę samic zabrać. Tu jeszcze Bolka widzę, że chodzi, bo był oblot. To krótki filmik. Takie Budapeszty dałem do parowania. Jedna miedziana i same siwe. Same siwe. Ten to jest Grzegorza jaśniutki. On z jasną był. Tu mam takie asiory. Niech spadają. Jeszcze muszę... Co tam? Zaraz wyleci. Czekajcie. Tu poszedł. Ale to jest mój. Wypadł. Takie Budapeszty do parowania. Na tych znakach miały być dwa samce. Jest jedna samica. Tu jeszcze muszę dorzucić tylko dwie samiczki. Trzy samiczki są moim zdaniem. Znaki to mają czarne i niebieskie, to ja im robiłem. Idź na ziemię. Dobra. Pokażemy jeszcze raz. Nic nie doleciało, chyba że teraz coś... Nie, tam pocztowy tylko chodzi. O, jakie wystrzachy. To te świeżaki. Wystrzaki wypadł. Niech se siedzą. Muszę znaleźć jeszcze cztery samiczki. Tutaj młodziaki tak poszerowane. Gołębie się znowu gonią na jajka. Ale już będą miały plastiki. Dwóch nie ma. Nie ma samca na żółtej obrąbce osiem osiem grocha. A drugiego to nie wiem. Tu jaki Budapeszt, Budapeszt takiego karmił. Murzynka ładnego. Trzy albo cztery murzynki już pozłaziły. O, zobaczcie, jaka groszek, jaki groszek. Pozłaziły.
Tu już teraz te dostały, ta para leciała. trzysta trzydzieści jeden i trzysta dwadzieścia chyba osiem. Tam się pomyliłem z jednym numerem, zamiast był sto dwa, to powiedziałem dwieście dwa, ale jest ten gołąb. O, to jest ten gołąb, to jest ta z kuperkiem. Tam mam w klatce murzyna, złapałem trzy dni temu. Sam w las. Sam w las. Nie ma nic z murzynów. Wiatr jest dzisiaj silny. Wiatr jest silny. W rozpłodzie mają wszystkie jajka. Tu pokażę murzyna, takiego złapałem. Chłopaki robią. Krótki filmik dzisiaj będzie. Takiego murzynka złapałem. Samica. A cała usmarowana w kominie. Cały czas się dobija do wyjścia. Krótki film. Puścić, nie puścić? Nie, nie puszczam. Wiatr jest mocny. Wiatr jest mocny. Ta bolka coś nie chce wejść. Tutaj mi kurka siedzi na jajkach. O, trzy już jajka mam, zobaczcie. Trzy jajka mam. Trzy jajka. Tutaj wam pokażę widyna. Ładnego. Jajka kolejne widynki zniosły. Pokażę wam malutkiego widyna. Chodź, pokaż się. Pokaż się tutaj. Rumcajs. Zobaczcie, jaki rumcajs. Co? Tutaj tata. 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 O. Co? Niuniuś. Mają jajko plastikowe. Ich zabrane, bo była taka sytuacja, że siedział na jajku, młody się jeden wykluł, drugi za dwa dni się wykluł. Tego jednego karmiły, a tego nie karmiły. O, o, jak tata. Zobaczcie, jak tata. O, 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 co? No co, Bonifacy? O, o, no co? A silny, mocny gołąb będzie. Lotów może nie będzie robił, ale tu mam fajne. Tu mam fajne, zobaczcie. Takie rumunki. A ogonki białe. Czemu taki kolor? Taki kolor, panowie, bo... Taki kolor, bo to jest czerwony z żółtym. Przepraszam, czarny. Ten jest mniejszy, bobas. Zobaczcie jakie. <laughs> Ale ogonki równe, eleganckie. Chcą jeść. Damy im jeść. Damy im troszkę jeść. Chodź, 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 chodź. Chodź, chodź, chodź. To jest karma trochę z pszenicą i z jęczmieniem. Nie chcą tak zbytnio jeść. Chodź, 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 chodź. Chodź, chodź. Ta samica siwa nadal nie zniosła jajka. Niby w parze. Dupa tam para taka. Ten samiec leje. Możecie wyszły jeść. Do tego winynka też wrzucimy już na ziemię. Jak już. Zobaczcie, jaki gangster. Chodź, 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 chodź. O, pawica przyszła. Chodź, zawołałem, to przyszła. Chodź, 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 chodź. Dobra, tu coś muszę zrobić. Zabiorę tą parę. Bo ta para tu się nie nadaje. Nie nadaje się ta para tu. Muszę jedną samicę znaleźć. Dobra, pozdrawiamy. Panowie, jest kolejny murzyn, jest kolejny ósmy murzyn. Przed chwilą z kolegą właśnie gadałem. osiemnasta czterdzieści. Chodzę z Gabi telefonem, bo ja z mojego nie mogę. Zobaczcie, jest kolejny. Albo groch na żółtej obrączce osiem osiem, albo na czarnej obrączce. Jego samica przyszła, ma piórko z boku.
Jest kolejny, albo czarna obrączka. Brakuje jeszcze dwóch w takim razie. osiemnasta czterdzieści. Zobaczymy, co to jest. osiemnasta czterdzieści. Chodź, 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 ale zajechany. Chodź, on pójdzie do tych młodych za dwieście procent. Cała para już jest. Zobaczymy, jaki numer. trzysta trzydzieści jeden albo dwieście coś. O tu skoczył. Mówiłem? Tu będzie jeszcze z piórkiem tak. Pokaż się. Jaki ma numer. Zobaczymy. dwieście coś albo trzysta trzydzieści jeden. No jak? trzysta trzydzieści jeden. Idź do młodziaków. A jeszcze... A zagruchał? Myślałem, że nie nagrałem. Musiałem to przegrać czy innego. To takich młodych. Ale jedno już, już jedna jest. Matka przyszła, teraz samiec przyszedł. Idź do maluchów, idź. Matka z piórkiem jest. Dobra, światło i popalimy. osiemnasta czterdzieści. Z koleżką gadałem. Jeszcze dwie sztuki, panowie, jeszcze dwie sztuki. Dobrze, Gabi mi dał telefon, bo mu się wgrywa. Cisza. osiemnasta czterdzieści. Nic nie ma. Nic nie ma. osiemnasta czterdzieści spadł osta... Ósmy murzyn. Ósmy murzyn. Ten film będzie jutro, bo już ja wgrywam filmy. Na filmie będzie moim siedem, a tu będzie ósmy, ale to będzie jutro dopiero wrzucone. Gabi mi prześle. Tego sobie. Dobra, panowie. Idę po telefon mój, bo mu się ładuje. Dobrze akurat szłem. Pozdrawiam, komu się podobał. A to i tak, to jutro będzie, będę opowiadał o nim. Dobra, ósmy murzyn, ósmy murzyn, panowie, osiemnasta czterdzieści spadł. Z koleżką akurat gadałem. Też tam lotował dzisiaj. Jeszcze mają czas. Jeszcze dobra godzina. Dwie sztuki, dwie sztuki. Pozdrawiam.